Uwielbiamy się bać. Tłumnie idziemy do kin, żeby zobaczyć psychopatycznego mordercę z piłą w dłoni, albo jeszcze lepiej hordę dzikich zombie atakujących miasto. Ale jak długo byśmy przeżyli, gdyby jedna osoba w tym tłumie zachorowała? Ile czasu zajęłoby zombie opanowanie Warszawy? Nie chcemy wiedzieć, bo prawda jest taka, że lubimy się bać, kiedy nic nam nie grozi. Ale to tylko jeden z powodów popularności filmów i gier o zombie. Domyślacie się, co będzie tematem dzisiejszego odcinka?
I can't remember
Pod lupę weźmiemy jedną z najbardziej znanych serii o nieumarłych, Resident Evil. Przy okazji premiery najnowszego filmu, czyli Resident Evil The Final Chapter, przybliżymy historię serii, opowiemy o filmach, ale nie zapomnimy także o grach. Gotowi?
My name is Alice, and this is my story. The end of my story.
Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to miałam całe trzy lata i kiedy na rynku pojawiła się pierwsza część gry Resident Evil. Jedynka bardzo szybko podbiła serca graczy. Była grywalna, mroczna, klimatyczna, a do tego oferowała masę ciekawych zagadek logicznych. Dwa lata później wyszła dwójka, a potem już było tylko ciekawiej. Na całą serię składa się aż dwadzieścia pięć gier, nie licząc wersji zremasterowanych, a już niedługo premierę będzie miał kolejny tytuł, Resident Evil siedem. Cykl doczekał się także sześciu filmów aktorskich, dwóch filmów animowanych, kilku powieści i komiksów. Gry z serii Resident Evil sprzedały się w nakładzie prawie siedemdziesięciu milionów egzemplarzy. Ich fabuła koncentruje się wokół zmagań różnych bohaterów z tajemniczym wirusem T, zmieniającym ludzi w krwiożercze zombie. Początkowo akcja gier rozgrywała się w fikcyjnym amerykańskim mieście Raccoon City, gdzie umiejscowione zostały tajne laboratoria badawcze korporacji Umbrella. Wraz z kolejnymi odsłonami cyklu wprowadzano nowe wątki, postaci i lokacje. Co ciekawe, seria gier w Japonii została wydana pod nazwą Biohazard. Firma Capcom uznała jednak, że w Stanach nie uda się zarejestrować oryginalnego tytułu i wpadła na pomysł nowej nazwy. Ale to w końcu Alice jest postacią z gier wideo, czy wymyślono ją na potrzeby filmów? I jak w ogóle mają się filmy do gier wideo?
Pierwszy film z serii wszedł do kin w dwa tysiące drugim roku i od razu wywołał sporo kontrowersji wśród graczy. Nie był on oczywiście wiernym odwzorowaniem fabuły znanej z gier Resident Evil, ale czerpał z niej sporo inspiracji. Zarówno w pierwszej, jak i w następnych częściach filmowego Residenta znajdziemy sporo podobieństw z grami. Pierwszym elementem wspólnym jest stworzony przez korporację Umbrella wirus T, który zmienia ludzi w zombie i wywołuje różnorakie mutacje. Oprócz firmy i wirusa pokrywa się także nazwa tajnego laboratorium korporacji, The Hive, oraz miejsce akcji, fikcyjne miasto Raccoon City. Zarówno w filmach, jak i grach występują też Las Plagas, organizmy pasożytnicze, które sprawiają, że ich żywiciel nie odczuwa bólu, staje się niewiarygodnie silny i skoncentrowany na celu, który chce zniszczyć. Chociaż w filmie ten wątek został bardzo uproszczony.
You come here to gloat?
W filmach zobaczyć możemy sporo postaci z gier, między innymi agentów z oddziału specjalnego policji STARS, Jill Valentine i charyzmatycznego Chrisa Redfielda. Następne osoby przeniesione na ekrany kin to uparta Claire Redfield, Ada Wong czy Leon S. Kennedy.
Where's Ada?
Twórcy filmów nie zapomnieli o najbardziej charakterystycznych potworach z serii gier wideo. Dzięki temu możemy zobaczyć mutanty takie jak Licker i Nemesis. Alice, dziewczyna posiadająca niewiarygodne umiejętności i do tego całkowicie odporna na działanie wirusa T, została oczywiście wymyślona na potrzeby filmu. Ale chyba nikt nie ma tego twórcom za złe. Już od pierwszego filmu Alice podbiła serca fanów na całym świecie. Poznaliśmy ją jako nagą, cierpiącą z powodu amnezji pracowniczkę korporacji Umbrella, ale w każdej kolejnej odsłonie serii główna bohaterka stopniowo dojrzewała i wchodziła w posiadanie nowych umiejętności. W najnowszym filmie Resident Evil Ostatni Rozdział Alice będzie musiała powrócić do źródła całego koszmaru, laboratorium The Hive w Raccoon City. Tam stoczy ostateczną walkę o przetrwanie ludzkości. O serii porozmawiamy z Tadeuszem Zielińskim, człowiekiem od wielu lat związanym z branżą gier wideo, a do tego wielkim fanem filmów Resident Evil.
Ludzie bardzo lubią zombie i ja mam swoją teorię dlaczego, zwłaszcza w grach. W grach to jest najbardziej, najwygodniejszy przeciwnik, jakiego można sobie wyobrazić. Bo z jednej strony jest humanoidem, a z drugiej strony no nie jest człowiekiem, tak? Jest ochłapem mięsa, z którym można zrobić bardzo, bardzo dużo bardzo złych rzeczy. W różne bardzo, bardzo okropne i brutalne sposoby męczyć i dręczyć i, i wykorzystywać i nie mieć z tego powodu wyrzutów sumienia. Ja mam taką teorię. To nie jest wierna adaptacja, żadną miarą. To jest wzięcie marki, świata i stworzenie w tym świecie czegoś zupełnie praktycznie nowego, z nowymi postaciami, Czy właściwie z tymi samymi postaciami, ale wsadzonymi w troszeczkę inne role, ale gry generalnie się bardzo ciężko przenosi na ekran filmowy i, i wydaje mi się, że, że trzeba iść na kompromis i trzeba zmieniać ten scenariusz tak, żeby on pasował. Dlaczego akurat ta konkretna adaptacja za, zajarzyła? Szczerze mówiąc, ja nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nie do końca to rozumiem, mimo mojej całej sympatii dla, dla serii. Chyba jest to połączenie zombie, które wiadomo, plus jeden do oceny zawsze w każdej sytuacji, z bardzo dobrą aktorką, nośną aktorką, która, która porwała za sobą tłumy i stworzyła bardzo fajną postać, specjalnie na, na zresztą użytek filmu. Jest tam dokładnie wszystko to, czego ja oczekuję od filmu zombie, czyli, czyli róż, różnorakie, fajne, nieumarłe, które można rozwalać w brutalny sposób i zwykle się to dzieje. Jest tam zawsze przynajmniej jedna dobra scena walki. No tutaj właśnie znowu Mila pokazuje swoje, swoje umiejętności. No jest powracająca też moja ukochana scena z laserami, to jeszcze od pierwszej części, jeżeli pamiętacie, jak tam się rozpadają na, na kawałki, to, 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 to jest tak, to jest zdecydowanie taki motyw powracający z Residentów, który, który bardzo lubię. No i do tego wszystkiego jest jeszcze jedna zaleta Residentów, czyli reżyser, czyli Paul W S Anderson, Paul W S Anderson, który jest też reżyserem jednego z moich ulubionych filmów science fiction, czyli Pandorum. I to jest taki właśnie klasyczny przykład reżysera, który to jest, wydaje mi się, że to jest ten człowiek, którym Uwe Boll zawsze chciał być, tylko jemu się to udało zrobić. Oczywiście wybieram się do kina na, na najnowszego Residenta. Tak jak mówię, jestem fanem serii, więc nie mogę sobie odpuścić. Filmy i gry się nie lubią i, i, i w ogóle cała nasza rozmowa troszkę kręci się wokół tego, że Resident jest jedną z tych nielicznych, jednym z tych nielicznych przykładów, kiedy to się w jakiś sposób udało.
Grab some gear. This is what I do.
Możemy dyskutować o wadach i zaletach serii Resident Evil, ale bezspornie cykl gier stał się kultowy, a jego filmowe adaptacje, co nie zdarza się często przy przenoszeniu gier na ekrany kin, osiągnęły ogromny sukces. Przypominam, już dwudziestego siódmego stycznia będzie miała premierę w Polsce najnowsza odsłona serii Resident Evil z piękną Milą w roli Alice. Zapraszam do kin i dzięki za uwagę. Cześć!
Is that all you got? Because if it is, I'm gonna have to kill you.